Dzień dobry, witam w długo oczekiwanym materiale z wiecu Sławomira Mentzena w Białymstoku. Ten materiał trochę pociąłem, bo rozmawiałem z ludźmi, głównie z młodymi osobami. Dlaczego Sławomir Mentzen? Dlaczego tutaj przyszli? Właśnie takie pierwsze było pytanie. Dlaczego tutaj się pojawili i jak długo śledzą działalność Sławomira Mentzena? Czy może dłużej, czy to jest ten świeży powiew z TikToka?
Y, Nie, dopiero przy tych wyborach się zainteresowałem bardziej polityką, ale no nie jest to jakaś moja zajawka większa, tylko po prostu no chciałem zobaczyć, co ma do powiedzenia.
Może pierwszy...
No bo Mentzen będzie w Białymstoku.
Okej, i od kiedy zacząłeś się interesować Sławomirem Mentzenem, bo ma siedemnaście lat, jeszcze to nie będą twoje jakby pierwsze wybory, ale gdzieś na TikToku pewnie go zauważyłeś.
Tak, tak. Mnie za, za, zasatysfakcjonował. Jego osoba, jego charakter. Czuję, że ma dumę w sobie i potrafi kierować ludźmi.
Chciałem szczerze zobaczyć, co tutaj się będzie organizowało.
O.
Tak, co tutaj będzie się działo, no. Pierwszy raz jestem na takim spotkaniu w centrum, nigdy nie chodziłem na takie spotkania, a teraz zrobiłem wyjątek.
Yy, czy pan, yy, no bo domyślam się, że to raczej Sławomir Mentzen będzie pana kandydatem w tych wyborach, czy nie?
Bardzo możliwe, bardzo możliwe.
Yy, czy to dopiero pierwsze wybory, gdzie pan śledzi, dział- ale działalność Sławomira Mentzena śledzi, czy...
Nie pierwsze. Tak, po trochu. Tak zbytnio polityką się nie interesuję.
Okej. To będą twoje pierwsze wybory?
Tak, pierwsze.
I co? Domyślam się, że jest duża szansa, że zagłosujesz na Mentzena?
Tak, najpewniej tak.
A chciałam zobaczyć, jak przebiega <laughs> kampania pana Sławo- Sławomira Mentzena. Jestem zainteresowana jego kandydaturą. Żałuję, że nie mogę brać udziału w tegorocznych wyborach. Może się uda w następnych latach.
Co innego, tak, zastanawiam się nad poparciem zupełnie poważnie.
No to już jak się dowiedziałem, że dana osoba zamierza głosować na Sławomira Mentzena, no to byłem ciekawy dlaczego. Jakie poglądy, jakie sprawy są dla niego najważniejsze i jak się dowiedzieli, co najbardziej do nich przemówiło.
Ale no podobają mi się jego poglądy, no i to, jak się wypowiada, i mam nadzieję, że zmieni Polskę.
Okej, a które po- poglądy najbardziej ci się podobają?
Najbardziej y, to, że na pewno nie chce wpuszczać żadnych y, uchodźców do Polski.
Yy, bardzo lubię, jeśli yy, udałoby się te podatki yy, zlikwidować yy, w jakimś stopniu, bo słyszałem, że ludzie gadają, że yy, takie pogłoski, że Mentzen miał zlikwidować wszystkie podatki, a choć to nie, nie jest prawda.
Mhm.
Mówił, że yy, uprości podatki i spróbuje ich trochę usunąć. I no.
Tylko on jako prezydent tego nie będzie mógł zrobić. To jakie poglądy przemówiły?
Inne mam zainteresowanie.
Przemówiły do pana, że to akurat prawdopodobnie na Sławomira Mentzena.
Jeszcze nie przemówiłem, zobaczymy, czy coś przemówi.
Aha, to ale to jak pan mówi, że to prawdopodobnie będzie kandydat, no to jednak czymś musiał do siebie zachęcić.
Na razie no miał tam parę swoich y, występów, które przekonują, bardziej są po jego stronie, aczkolwiek na razie jeszcze nie jestem na tym etapie, żeby w stu procentach powiedzieć, że
W końcu jeszcze mamy dwa miesiące do wyborów.
jeszcze jest dużo czasu, dokładnie, dlatego
Tak.
No poglądy właśnie takie konserwatywne, to, że na przykład nie podoba mi się ta migracja nasilona, że ja bym chciała czuć się bezpiecznie w naszym kraju, zwłaszcza jako kobieta, Y, Też wyznaję jednak no, te katolickie wartości, więc na przykład sprzeciwiam się aborcji. Dlatego właśnie według mnie Sławomir, Sławomir Mentzen jest tym najlepszym wyborem.
Nie, na pewno cho- jeśli chodzi o podatki.
Mhm. Wolnorynkowe.
No, bardziej tak. A jeżeli chodzi na minus,
Światopogląd.
no, można tak powiedzieć, troszeczkę takie podejście e, antykobiece czasami.
Okej.
Przede wszystkim to, że pan Mentzen dba o dobro, pierwsze stawia nasz interes, nasz Polaków, nie Ukraińców, nie Białorusinów, nie Niemców, nikogo. Nasz. Nasz interes, to jest bardzo ważne. Dba o to, żeby nasze pieniądze, które naprawdę nasi rodzice, nasi dziadkowie wszyscy zarabiali z trudem tak naprawdę, żeby były wydawane w rozsądny sposób. Samo to, jak prowadzi kampanię, już jest y, bardzo dobrym dowodem na to, że umie zarządzać pieniędzmi, a takich osób też nam w państwie potrzeba. Y, chce prowadzić dobre inwestycje, nie przyjmuje Zielonego Ładu, no bo to, że nasza planeta płonie, jest po prostu, dla mnie jest to irracjonalne. Jak można stawiać jakby interes w ogóle zielonych drzewek, kupowania ich za nie wiadomo wielkie jakie pieniądze, stawiać po nasz, na, nas interes, na, nasz interes, nas młodych, wszystkich ludzi.
Ciężko to wymienić tak naprawdę w chwilę. E, tak naprawdę głosuję na l- najlepszego z tego, co mamy do wyboru.
Na najmniejsze zło.
Nie, można tak powiedzieć.
Tak się zawsze mówiło.
E,
Ale jakieś poglądy jednak muszą chyba przemawiać, że jednak on, a nie, nie ktoś inny.
Dobra. To w skrócie powiem konserwatywne.
Okej.
To by można było tak, y, tak uznać.
A z gospodarki?
Ech, p- Prawda jest taka, że wolałbym jego jako ministra finansów, ale w tej chwili to nie o to są wybory. E, więc jeśli muszę wybrać i tak jakiegoś prezydenta, to z całej ekipy to jest najmniejsze zło.
W sumie to interesują mnie wszystkie poglądy pana Sławomira, w szczególności te związane z Ukrainą, bo mam takie same <laughs> zdania jak on.
Mhm.
I to tyle.
A podatki? Gospodarka? Nic? A światopoglądowo? Bo niektórzy mówią, że na Mentzena kobiety nie zagłosują przez to, że jest przeciwnikiem aborcji.
No właśnie z tym lekko bym się nie zgodziła, ale próbuję na to przymknąć oko.
No, moim zdaniem najbardziej przemawiało to o uchodźcach, no bo no chcę, żeby Polska była bezpieczna, nie chcę, żeby to wyglądało tak jak w innych krajach, na przykład we Francji.
Widzę, że to jest główna odpowiedź. Większość osób właśnie na to zaznacza. A Sławomir Mentzen zawsze był znany z podatków, a teraz jest z, bez, z bezpieczeństwa granic.
No, no znaczy <laughs> właśnie też o tych podatkach teraz ten bardzo dużo mówi się.
I jak, okay. A jak podoba się y, kampania Sławomira Mentzena, to, że objeżdża te wszystkie powiaty w Polsce?
Dobrze jest, dobrze, że tak objeżdżam. Miałam jechać na więcej rzeczy, ale w sensie do innych miast jeszcze, ale niestety się nie udało. Jestem w Białymstoku, więc chociaż tyle.
I kolejnym moim pytaniem było pytanie o piątkę Mentzena, które jak się okazało później było bardzo nietrafionym. Zapytacie się dlaczego? Jak to Masza mogłeś pytać o tą wyrwaną z kontekstu piątkę Mentzena? Otóż właśnie chciałem się dowiedzieć, jak ludzie na tą piątkę reagują, bo my praktycznie widzimy ją codziennie teraz. Wszyscy są przepy- przepytywani o tą piątkę Mentzena i w mojej głowie scenariusz wyglądał tak, że jeżeli ktoś powie, że ona jest wyrwana z kontekstu, no to zapytam się, o jaki kontekst tam chodziło i że ludzie nie będą wiedzieli. Tylko nie spodziewałem się scenariusza, no i jeszcze druga strona, że powie, że tak, słyszała i to ich odpycha, a nie wiedzą, w jakim kontekście była ta piątka Mentzena. Tylko nie spodziewałem się scenariusza, w którym no większość osób nie słyszało o piątce Mentzena, a dwie osoby, które mi odpowiedziały, że słyszały, no to zna znały kontekst tej piątki, więc taki film być może jeszcze się pojawi, bo moim zdaniem on jest ciekawy, żeby pokazać cała prawda o piątce Mentzena i wtedy wam pokażę, o co chodziło w tej piątce Mentzena. Oczywiście wy możecie to sprawdzić, bo to jest na YouTubie ten cały wykład, gdzie Mentzen opowiada o tej piątce. Wieloma osobami, że nie słyszeli o piątce Mentzena jednak.
No bo to już jest pięć lat ponad.
No bo to wie, większość osób, większość osób się nie interesuje polityką. Dzisiaj, y, dzisiaj akurat y, ten, oglądałem, y, nie wiem, czy mogę mówić, ale odcinek Stanowskiego, gdzie był na wiecu Trzaskowskiego.
Tak, TikToka oglądają. Możesz.
No to ludzie w ogóle nie wiedzą, y, co się dzieje w Polsce.
Widziałem, widziałem. Tak, tak, i, ale niestety, niestety y, aktualna polityka i wybieranie swojego kandydata to jest jak kibicowanie klubowi y, piłkarskiemu, bo my nie patrzymy przez pryzmat y, poglądów, tylko nieważne, co on będzie mówił, będziemy, będziemy go popierać. I tak było na materi- w materiale Krzysztofa Stanowskiego.
Tak. Bo ładnie wygląda, <laughs> to najczęściej,
Tak.
Tak, naj- naj- albo się rzuciło, że młody chłopak.
najczęstszy argument, tak?
Tak, pięćdziesiąt chyba dwa lata, czy tam ile, ale...
O, no ale pani siedemdziesiąt pięć miała, która to mówiła.
pięćdziesiąt pięć, no, także...
E, oczywiście.
Młodzi młodymi, ale najbardziej właśnie chciałem porozmawiać z osobami, nie oszukujmy się, już w dorosłym wieku, ale oni najmniej chętnie chcieli stanąć przed mikrofonem, ale tutaj spotkałem bardzo fajną panią, która waha się pomiędzy Nawrockim a Mentzenem i moim zdaniem ciekawie jest zobaczyć właśnie z perspektywy tych osób, jak oni widzą tych dwóch kandydatów. Domyślam się, była pani i słuchała przemówienia Sławomira Mentzena.
Tak, oczywiście.
Co najbardziej przemówiło?
To znaczy, wie pan co, ja przyszłam z tym, żeby, jak to powiedzieć, rozróżnić, co właśnie ma jaki program Mentzen i jaki ma Nawrocki.
Mhm.
Oczywiście dlatego przyszłam, żeby...
Na własne uszy to usłyszeć.
Tak, bo jestem rozczarowana Szymusiem Płaczy, tym Beksą. Mam nadzieję, że się nie powtórzy ten scenariusz i że niech to będzie nawet Mentzen, ale żeby był prawicowy, taki za Polską, po prostu Polakiem, bo to, co, co teraz jest, to jest, to jest niemieckie.
Czyli na razie pani jest na pograniczu Mentzen-Nawrocki.
Tak.
Jak ocenia pani kampanię pana Nawrockiego?
Bardzo dobrze. No, chociaż i zachwyca mnie Mentzen.
Tak?
Jestem zachwycona jego programem.
Okej. Czyli będzie ciężko podjąć decyzję.
Tak, będzie, ale, ale no, będzie ciężko, ale mam nadzieję, że
To taka najważniejsza cecha za Mentzenem i za Nawrockim.
tak, tak.
Jaka? Ale jaka? Jaki pogląd?
E, jaki pogląd? No właśnie, e, poglądy, te, te poglądy.
Może jaka, a może łatwiej będzie jaka...
E, też szastanie kasą. E, e, to znaczy podoba mi się, że Mentzen właśnie wytyka też szastanie kasą, te toalety, e, to, po prostu pieniędzy.
Marnotrawienie publicznych pieniędzy.
To jest, to, to mi się podoba u niego.
Rozumiem. A u Nawrockiego?
E, że jest patriotą do krwi i kości.
To teraz po jakiejś wadzie Mentzena i Nawrockiego, bo muszą jakieś mieć wady.
Ojej, nie będę wytykać wad. <laughs> Same chcę widzieć same zalety. Wady tylko widzę u tego, u Szymusia.
Znaczy, to jest akurat bardzo złe, że wady widzimy tylko u tych drugich, a u swojego kandydata chcemy widzieć same zalety. A teraz y, wywiad z tym, co organizuje tą całą kampanię, czyli z Bartoszem Bocheńczakiem i zobaczymy, jak wygląda kampania z jego perspektywy. Czym się zajmujesz, jak wygląda, jesteś na wszystkich spotkaniach?
E, Trudno jest powiedzieć, czym ja się nie zajmuję. To był, to, natomiast czym się zajmuję? Absolutnie wszystkim w tej kampanii. Dbam o całokształt e, tej kampanii i faktycznie e, byłem niemal na wszystkich, być może jakieś jeden, dwa, trzy dni e, z uwagi na jakieś tam rodzinne obowiązki opuściłem, a tak to staram się być wszędzie.
Czyli wszyscy gratulują Sławomirowi Mentzenowi, że objeżdża wszystkie powiaty w Polsce, ale o tobie trochę zapominają ludzie.
Nie, ja tu nie jestem e, dla glorii i chwały, tutaj pracuję na...
Ale żeby docenić, żeby docenić to poświęcenie.
Nie, ja się, ja się czuję doceniony, jest wszystko w porządku, akurat nie, nie mam z tym jakiegoś wielkiego e, problemu. Pycha kroczy przed upadkiem, więc e, naprawdę ja jestem skromną osobą i nie potrzebuję e, jakichś tutaj wielkich fanfarów.
Pytałem się Krzysztofa Bosaka, czy spodziewał się rok temu jeszcze, rok temu przed kampanią prezydencką, czy takie tłumy mogą być na, na spotkaniu z kandydatem Konfederacji?
Ale mówisz, że się pytałeś Krzysztofa Bosaka.
Tak, a teraz siebie pytam. Czy się spodziewałeś?
Aha, aha. E, przyznam szczerze, że nie, że e, zaczynaliśmy tę kampanię, kupiliśmy sprzętu tak, żeby napełnić plac, nagłośnić plac około sto pięćdziesiąt, dwieście, może trzysta osób.
I po ile, ile dzisiaj osób może być?
E, tu jest parę tysięcy osób, tak już spokojnie szacując tutaj.
Czyli jest to impreza zgłoszona.
E, znaczy to jest, to myśmy zgłosili na tyle, ile planowaliśmy, ale no nie wiem.
Okej, okej. Nie no, bo myślałem, że powiesz, że jest dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć osób.
Nie wiem, ja szacuję, że jest parę tysięcy, natomiast e, gdybym tak policzył, pewno by było <laughs> dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć. W każdym razie to jest e, naprawdę bardzo dużo ludzi, bardzo się z tego cieszę. Nie spodziewaliśmy się takich tłumów. E, musieliśmy w, na chybcika dokupować sprzętu też, dokupować głośników, dokupować mikserów, e, zwiększać ekipy, więc e, nie spodziewaliśmy się, że ta kula śnieżna tak szybko e, przybędzie, przybierze takich rozmiarów.
Tym bardziej w mniejszych miejscowościach, no bo w Białymstoku moglibyśmy się domyśleć, Że tyle osób przyjdzie, ale jak byliście w Mońkach, w Siemiatyczach, w Hajnówce, też w Sokółce fajny baner widziałem, ktoś miał na podnośnikach.
Tak. No naprawdę, właśnie te mniejsze miejscowości to już w ogóle jest szokujące, kiedy jedziemy do miejscowości, która ma cztery tysiące mieszkańców, a tam jest, co prawda może niewielki ten plac, ale jest pełny, jest tam kilkaset osób. To jest dla nas już szokujące, ale i budujące, bo ja przyznam szczerze, to napędza nas do dalszej ciężkiej pracy. To jest taki power dla nas, to jest taki kop do przodu, że robimy dobrą robotę i chce nam się jeszcze bardziej pracować.
Jakaś nieoczywista rzecz, której się nauczyłeś podczas tej kampanii, na którą zwróciłeś uwagę?
Bardzo ciekawe pytanie. Nauczyłem się tego, że niemożliwe nie istnieje, naprawdę, że niemożliwe nie istnieje, że być może to, co spodziewaliśmy się, to, to przerosło nasze najśmielsze oczekiwania. Ta energia, nie wiedziałem, że ludzie potrafią być tak aż energiczni, że ludzie potrafią tak dużo ciepła serca, energii i otwartości okazać. To jest dla nas bardzo miłe.
A pytanie, jak Sławomir Mentzen ucieka tą hulajnogą, żeby dostać się do kolejnej miejscowości, to ty też jesteś w tej miejscowości. Jak, ty też hulajnogę bierzesz albo biegniesz do samochodu?
Ja z reguły wyjeżdżam w połowie przemówienia Sławomira Mentzena, żeby tam dotrzeć.
Ale dzisiaj jest ostatnie, więc zostajesz do końca.
Więc tutaj, tak.
Okay.
Natomiast faktycznie Sławomir Mentzen, ja to zdementuję, on nie ucieka, on jedzie, spieszy się do kolejnych miejscowości. To jest to, że czasem mamy godzina po godzinie, ja już tam jadę, jak tu jeszcze trwa wydarzenie, to ja tam już rozpoczynam. I Sławek dojeżdża czasem w połowie tego wydarzenia, wchodzi, mówi swoją kwestię i no tak to musi wyglądać. Jeżeli chcemy zrobić największą trasę od dziesięciu lat w historii, bo wcześniej tylko prezydent Duda takie coś zrobił.
Ale wszystkich powiatów nie objechał.
Tak, ale my chcemy pobić właśnie ten rezultat prezydenta Dudy. Jeżeli chcemy to zrobić, to musimy pracować w ten sposób.
Do wyborów jeszcze dwa miesiące. Jak myślisz, jak te wybory się skończą tak realistycznie? Sławomir Mentzen ma szansę na drugą turę?
Nie wiem, jak się skończą wybory, natomiast szanse ma jak najbardziej. Od początku tej kampanii e, wierzyliśmy, że my możemy zbliżyć się do tej drugiej tury.
Na początku?
W tym momencie, w tym momencie wiemy, że to jest naprawdę, cel jest bardzo blisko. Już nie patrzymy na te sondaże, ale wiemy, widząc te tłumy, te pełne place, ten entuzjazm, energię, ten zryw, że naprawdę cel jest bardzo blisko. Jeszcze trzeba troszeczkę ludzi przekonać i być może damy radę wejść do tej drugiej tury.
Okej. Dziękuję bardzo.
Dzięki.
Napiszcie w komentarzu, jak wam się podobał ten materiał. Mam nadzieję, że to nie będzie ostatni w tej kampanii wyborczej. Zostawcie subskrypcję, a także łapkę w górę pod tym materiałem, a ja dziękuję osobom, dzięki którym powstał ten materiał, czyli sponsorom dzisiejszego odcinka, których aktualnie widzicie na ekranie. Jeżeli chcecie dołączyć do tego zacnego grona, link do zrzutki znajduje się w opisie. Nie słyszałeś o czymś takim?
Nie słyszałem, no ale no, no wiem, że tego nie chcę, ale nie, ale nie słyszałem.
Aha. No.